Możecie wyjść, nic wam nie zrobię. Kiedy ostatnio coś jadłaś?
Tydzień temu pół pieczonej wiewiórki, a potem jeszcze trochę jagód.
Czemu siedzicie sami na tym odludziu? Gdzie są wasi rodzice?
Niektórych zabili czarni, a niektórzy sami nas wypędzili z domów, bo za dużo gąb do wykarmienia.
Proszę, podziel się z innymi.
To dla nas? Naprawdę dziękuję. Proszę, to dla was, za waszą dobroć.
Mama nie pozwala mi rozmawiać z obcymi.
Frędzle, frędzle, węże. To obcy. Jejku. Nie wolno chodzić do wrońców. Jestem głodna.
Mój tata też miał kiedyś miecz.
Co ci się stało w buzie?
Nie wolno chodzić do wrońców.